Pierwszym.
Dmuchania ich. I to jest
Okej.
Przysięgam wam, na Boga to kładę.
najwięcej balonów nadmuchanych nosem. I teraz słuchajcie, ziomek w trzy minuty nadmuchał dwadzieścia osiem balonów.
No dobrze, ale teraz powiedz mi, co uważamy za nadmuchany balon?
I już wam właśnie pokazuję, jak wygląda w ogóle cały ten proces.
Okej, czyli balon po prostu. No balon.
Tak, po prostu.
Nie przesadzony, tylko balon, no.
Tak po prostu. I każdy z was będzie miał po trzy minuty, żeby po prostu pobić
To muszę się wysmarkać.
Ale będę gili, kurwa, w tym balonie.
jego czas.
Czyli tutaj konkurujemy. Mamy trzy minuty, kto nadmucha więcej balonów, to może pobijemy rekord.
Trzy minuty.
Dokładnie. Trzy minuty, tak.
Nosem? Poka to. Ale masz kichawę, ty.
Ej, ja myślałem, że to jest niemożliwe do zrobienia, ja tak próbowałem, nie ma opcji.
Nie no, ten to ma nos wyćwiczony, nie?
Ale poleciało do środka.
No dobra.
No Węgier, no ty, jest w trzy minuty dwadzieścia osiem balonów ziomek zrobił.
To ja biorę czerwone.
Ze związaniem od razu.
Tak, ze związaniem.
Okej.
O kurde, dobra.
Trzy minuty.
Ile? dwadzieścia osiem.
Tak, dwadzieścia osiem to jest total number.
Total number, dobra.
No to co, ja panowie odpalam zegar.
Czekaj.
trzy, dwa, jeden, start.
To takie małe? Od baboli się ślizgo.
Kurwa, ja, mi jakby łeb miał pęknąć.
A ty, pompa.
O kur...
Minuta za wami, cztery balony.
Jaki czerwony, ty.
Ale idą, ty.
Całe łapy od gilów ma.
Nie no, beka jak skurwysyn to jest, nie?
dziewięć, dziesięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Ile? Chyba wygrał jeden.
No nic, no musimy policzyć, musimy policzyć, dobra.
O dwa chyba. Dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście.
Raz, dwa, trzy, cztery. Dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście, no.
osiem, dziesięć, o jeden. jedenaście. Nie wiem, jak on to zrobił, dwadzieścia osiem.
jedenaście, dwanaście, jedenaście.
Ogólnie jakbyśmy potrenowali, to myślę, żebyśmy się mogli zbliżyć do dwudziestu.
Kurde, że na dwa razy byś walił jeden balon, tak?
No.
Raz, raz, raz.
Ogólnie widziałem, że też jeden ziomek, który próbował go pobić, to robił tak, że naciągał na cały nos.
Na cały nos. Nie, o tak ciężko. No dobra, ale spróbowaliśmy, spróbowaliśmy, kurwa.
No ale próba, próba, no ale powiem tak, nie wiem jak on zrobił dwadzieścia osiem balonów, nie wiem, w trzy minuty.
Muffin, dzięki za ósmy.
No bo jest rekordzistą Guinnessa.
Tego nie pobiliście, ale być
Ej, ja zawsze się po tym fiucie maram, nie wiem. To jest po prostu mój tik, mi się wydaje.
może pobijecie kolejny rekord. Kiedyś przykleiliście
Były te dresy takie przymałe te, bo nie wiem, czy ci je pakować.
Która?
Takie jedno mówię, że jakoś za małe są, to były te?
Nie wiem.
Nie wiem.
To weź przymierz.
Nie, Agata, nie będę teraz mierzył dresu, serio. Nie teraz, no.
Pamiętam klamerki. Teraz będziecie musieli przykleić karteczki samoprzylepne w ciągu minuty.
Mam mokre palce, dzięki za prezentowanie suba.
Na co? Na twarz. Jak najwięcej.
A można karteczkę na karteczkę?
I zaraz wam, e, tak, zaraz wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Wynik tego to jest sześćdziesiąt. Zaraz wam pokażę, jak babka to robiła.
Kurwa, to
Minutę.
Ale on ogólnie tak, karteczki ona ma podzielone. To zrobimy po kolei, że pierwszy będzie na przykład Dawid albo Łukasz, albo na
To klasyk.
No.
odwrót. I ona miała te karteczki normalnie poprzednie.
No nie mogę, nie.
Ja zresztą pokażę wam wideo i tak będzie chyba najłatwiej.
No.
To
Zaraz je
Dawaj wideo.
jest tik, to jest tik.
Dawaj, dawaj.
Widzicie, ona ma te karteczki przygotowane i my też przygotujemy.
Przygotowane ma.
No i se jedzie z tematem, że...
To jest niemożliwe akurat.
Ogólnie z tego, co też widziałem,
Ja bym to utrudnił. To przygotowane to tak do dupy.
Ja bym to zrobił bez przygotowania.
Bez przygotowania, odrywasz się sam.
no właśnie oni pobijają, oni, oni pobijają to wszyscy na przygotowaniu, więc pytanie, czy, czy chcecie...
A my ich pobijemy kurwa bez przygotowania.
Ej.
No dobrze, no.
Bo my jesteśmy kurwa młode koty, kurwa, subskrybujcie ten kanał, dwa G, BOOM!
Od razu z tego bierz, pak, pak, pak. Daj suba.
Weź tak zrób montaż, już tam wpadasz w subskrypcję. Tylko kurwa teraz pytanie, gdzie mi się kończy twarz? Bo mi,
E, właśnie.
Ogólnie z tego...
bo mi, bo mi się czoło przy dupie kończy.
On ma przewagę, on ma przewagę.
Jest minuta, rekord to jest sześćdziesiąt. Co, no to ja startuję zegar i tyle. I trzy, dwa, jeden, start.
Tłusty ryj.
Ja sobie nie radzę delikatnie.
Jak się pięciu trzyma, to będzie dobrze.
To odpada, k***a, jakiś chuj klej kupiłeś, frajery jakieś tanie z kiosku, k***a, żeś kupił.
No ja mam cztery na razie. A minęło kurwa z pięćdziesiąt sekund już.
Nie no, Łukasz, dobrze. Dwa, jeden, start. Łukasz dobrze poszedł, ty.
Ja mam pięć chyba.
Rekordu tu nie będzie, ale poszedł dobrze.
Ja mam chyba kurwa pięć.
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Ej, z ziemi podniosłeś, kurwa.
E, cztery.
Na głowę sobie po... Ej, gdzie on oszukuje?
dziesięć. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście.
No, no, no.
Tyle co balonów, kurwa.
Bez przygotowania nie do zrobienia.
Nie.
Nie, ale ogólnie też...
Odtłuszczony ryj musisz mieć.
I też trzeba... Y, trzeba mieć odtłuszczoną,
Wód trzeba wysmarować i napić się.
Możemy...
totalnie odtłuszczoną buzię trzeba mieć, bo... No dobra, teraz mi się akurat przylepiło. No tu nie mam szans, ja mam tak tłuste tu.
Powinni to zmienić, albo wy po prostu ustaliliście nowy, albo nowy, nowy jakiś rekord.
W montażu to jest przycisk subskrypcji.
Dobre, dobre.
Kochani, zanim przejdziemy dalej, to wielkimi
O, no.
krokami zbliża się premiera pierwszego odcinka na naszym kanale Na Hapsa.
Na Hapsa.
Jeżeli możemy was prosić, to zostawcie tutaj subika i czekajcie na film, który wyjdzie już
czwartego listopada, we wtorek.
O godzinie piętnastej i to będą godziny stałe naszych odcinków. Chcieliśmy wam podziękować, bo mamy już pięćdziesiąt pięć tysięcy subskrypcji, no ale jakby się udało zrobić przycisk bez filmu, to też byśmy byli wdzięczni.
Chociaż e,
Także widzowie, osiem dyszek też jest okej, także subskrybujcie kanał na Hapsa.
osiem dyszek też jest okej.
Widzimy się czwartego listopada o godzinie piętnastej.
Dobra.
Jest kolejny rekord Guinnessa. Możecie się go spróbować podjąć.
Subskrypcja! Milion, milion subskrypcji poszło!
No ja uważam, że on jest nie do zrobienia. Ja nawet nie wiem, czy wy zrobicie jeden. Jest to jeden na pewno z dziwniejszych. Słuchajcie, najwięcej kopnięć we własną głowę w ciągu jednej minuty.
Co mam sobie z***ać kopa?
Co najlepsze, ziomek zrobił sto czterdzieści siedem kopnięć w minutę.
No jak? To jest niemożliwe.
Ale czym się kopał?
No ja też właśnie nie wiem jak.
No jak? Ja nawet nie dosięgnę, kurwa.
O!
No wyż kurwa.
O!
I knockout.
I, I jeszcze jedynki wybite, bo kolanem ciebie, kurwa.
Wiesz? W minutę sto czterdzieści siedem.
sto czterdzieści osiem.
<laughs> Jak on to zrobił? Nie wiem.
Uwaga.
Jesteś gotowy?
O, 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 o. Dawaj, przycisk subskrypcji, weź też tam subskrypcję. Tak, sub, sub, sub.
Tak.
Mamy tu dużo subów!
Trzy, dwa, jeden, start!
Zero! Zero!
Zero! Zero!
Zero! No.
Boję się, że jeszcze kulkę zaraz.
O kurwa, zawinął. Gość chyba ten, co pobił rekord, siedzi zgrzany w chacie, mówi, tak mu dobrze idzie, mówi, zaraz mi powie, że rekord.
Dawaj raz chociaż.
Tyle było.
Było chyba.
Nie.
Nie? Dobra, myślałem, że było.
Latające kolano.
No nic, zero. Nie wiem, jak ziomek zrobił sto czterdzieści siedem, nie?
Drugi uczestnik, Dawid Rzeźnik from Tarnobrzeg, Poland.
Dobrze, Dawid. Trzy, dwa, jeden, tuji.
Oj, blisko było tą prawą.
O, oj!
Prawie?
Tarnobrzeski zawodnik.
O!
O! Blisko, blisko.
Przecież takiego nokauta za...
Ej, to jest milimetr brakuje.
No. Subskrypcja! Subskrypcja!
Let's go!
Jeszcze sto czterdzieści sześć!
Widzicie? Niby grubas, ale dalej wysportowany.
Dawid, da, Dawid, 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 dawaj, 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 dawaj!
Aż mam uderzenie ciepła.
dziesięć sekund. No dawaj, jeszcze jeden, pięć, cztery, jeden, ale jest jeden.
Ej, kurde. Jest jeden.
Jest jeden. No to...
Nie, jak on to zrobił.
On musiał mieć fest wyjątkowo długie kończyny po prostu.
Byś, by, byś dał znać przed odcinkiem, bym się porozciągał w chacie, a nie. Pierdolisz, kurwa.
<laughs> Atmosfera.
Widzowie, tutaj obok mnie leży przycisk subskrypcji. Spójrzcie.
Kiedyś pamiętam, że na odcinku też mieliście słomki, że próbowaliście jak największą ilość wsadzić do, do buzi, nie?
No.
Teraz największa ilość kur...
Nie. Jeden będzie musiał trzymać słomkę, a drugi z paska albo z bicza będzie musiał tą słomkę wybić. Będzie miał minutę czasu, żeby ta słomka wypadła mu z buzi i przez minutę ziomek...
Co jeszcze raz, czekaj.
I pokażę ci zaraz wideo.
No dobra, bo ty tłumaczysz jak stara baba na cmentarzu drogę do gro grobu Józka.
Tak, tak. Generalnie dobra, wsadzasz słomkę do buzi, a Łukasz musi ci ją z buzi czasnąć i ona ci wypada, wsadzasz kolejną. I w ciągu minuty ziomek uderzył tak pięćdziesiąt sześć razy i wybił pięćdziesiąt sześć słomek.
Ty kurwa jeba. Pocałowałeś Agatę, szmato.
Tak?
Tak, odsłonił, wziął i tak.
Robatucci na pierwszym odcinku.
Jak musiał się upewnić.
To sześćdziesiąt słomek tutaj.
Jakby uderzysz w ryj, to jest koniec odcinka.
Trzymaj. Weź to.
O, jest!
O.
No dobra, to co? To panowie jedziemy?
Tak.
trzy, dwa, jeden, start.
W łapę do... O, je, raz. Dwa.
Bijesz mnie.
Trzy.
Cztery.
O, ty się cofasz, Łukasz.
Ja, nie, nie, nie. Trzy.
cztery,
Sześć.
Dziwisz mi się, kurwa!
Pięć.
Po łapach.
sześć,
Sześć. Siedem.
Zajebię ci zaraz.
Ale to robię naprawdę delikatnie.
nie oddaję.
Osiem. Dziewięć. Dziesięć.
dziesięć,
Jedenaście.
dwa, trzy,
Dwanaście. Czternaście. Piętnaście. Szesnaście.
pięć sekund do końca, jedziesz.
Siedemnaście.
On mi zajebał w ryj.
Osiemnaście.
Dwa,
Dziewiętnaście. Dwadzieścia.
Ja mi się dzisiaj śniło, że byłem w Nowym Jorku w ogóle.
dwadzieścia, koniec. Rekord, rekord
Janurek, dzięki za szósty.
pięćdziesiąt sześć.
Ale blisko, blisko, blisko.
Ej, no to nie jest źle.
Indiana Jones! Pa, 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 pa. Dawaj do walki, kurwa.
Raz.
O, dobre to było.
No.
A, szmato!
No tak mi robiłeś!
Ja mam rękę złamaną!
Słomkowy gotowy? Biczowy gotowy?
No.
trzy, dwa, jeden, start!
Pa.
Raz. Dwa.
Dalej, wkładaj to, kurwa,
Dobrze to robi.
Trzy.
maszynowo.
Cztery. Pięć.
Au!
Jedziesz, jedziesz, słomkowy! Nie przejmuj się.
Słomkowy jedziesz!
Nie po ryju, kur...
Jedziesz!
osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy,
Kurwa, mam snajper mam ksywę.
Bierz od razu do łapy.
cztery, pięć,
Au, szmato jebana!
Dalej, dalej, bo nie pobiję rekordu!
A, kurwa, bo ci wyje... zaraz, przysięgam.
Bo od nowa będziemy!
siedemnaście, osiemnaście, dziewięć,
Skurwa jebana.
A, ale mi zajebał.
sekund jeszcze, jedziesz, jedziesz! No! Czas, czas, czas!
Przecież on miał taki głos jak zawsze, jak jest najebany tutaj.
Ała! Mam ścinę.
dwadzieścia jeden!
A byłoby więcej, tylko uciekł ze stanowiska.
Uciekł, uciekł, dwa razy uciekł.
Ja bym powtórzył.
No, ja myślę, ja myślę, że też, że...
No dobra.
Bo jest szansa na wie...
Dobra.
Tylko musisz tak, patrz. Pa, pa, pa.
Dobra, dobra.
Ogólnie ja ci pokażę, jak ten ziomek to pizgał.
Nie, chyba nie wiem. Nie wiem, on chyba ma dzisiaj jakiś kurwa finał, nie wiem. Ja się go zapytam jeszcze. Ale wydaje mi się, że pewnie nie. Czekaj.
Bez, ja wiem.
Powtarzamy drugie podejście. Gotowy?
Tylko nie uciekaj, nie uciekaj.
Ty też gotowy? Tak, nigdy nie był.
Oczywiście.
Nigdy nie był bardziej.
No.
Trzy, dwa, jeden, start! Raz, dwa,
Dwa. Trzy.
cztery,
Pięć.
I myk! I do pieca!
osiem,
I do pieca! Dali, kurwa, słomkowy!
Ej! Ci.
Po skosie, po skosie.
jedenaście chyba, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście,
Czysto, czysto. Bo on się zagina, wiesz?
Osiemnaście.
osiemnaście,
Dziewiętnaście.
Czy myślę, że dzisiaj Pewor też zdominuje? Nie, bo ja go rozpierdalam na kwalifikację, go wpierdalam w bandę.
Się, staram się jak mogę, żeby ci nie trafił.
Dwadzieścia.
dwadzieścia, dwa, jeden, dobra,
Dwa. Dwa, dwa.
dwa, trzy, dwa, cztery,
Koniec, kurwa.
Pięć.
dwa, pięć, dwa, dwa, sześć, dwa, siedem, czas,
Dwa, sześć.
Ej,
dwa, osiem,
Dwa, osiem.
szmato!
Widziałeś?
dwa, osiem.
Prawie, bo się pokłócimy na pierwszym odcinku naszym wspólnym.
Dawid, nikt nas nie pokłóci, bo jesteśmy przyjacielami.
No tak, dosłownie połowę.
S jak subskrypcja, widzowie, lecimy!
Słuchaj, jest najszybsze sto metrów lub dwadzieścia metrów na tej piłce, co tam mamy, taką też niebieską.
Ze szlakiem.
Ale pomiar.
Prezes.
osiemnaście.
osiemnaście.
No to normalnie wiemy, że osiemnaście jest w T W F T. Zobaczymy, ile będzie ten, a potem jak skończysz, to w tym miejscu stajesz i domierzasz po prostu.
Dopompować trzeba, czy nie? dwadzieścia metrów to jest rekord kobiecy. dwadzieścia metrów w jedenaście sekund i siedemdziesiąt siedem setnych. Cóż do zawodu. sto metrów jest męskie, a dwadzieścia metrów dorobiła kobieta. Z racji też na pogodę, pada na zewnątrz i tak dalej, to robimy, to robimy tutaj i robimy damską wersję dwudziestometrową.
Damski.
No do pobicia, Łukasz, masz jedenaście sekund siedemdziesiąt siedem setnych, dwadzieścia metrów. Czyli musisz tam i, i kawałek z powrotem.
I kawałek z powrotem.
trzy, dwa, jeden, start!
A je!
Leci dalej.
Kurwa, wizjer mi spadł.
trzy, dwa, jeden, start!
Oj, oj, oj!
Czytam czat.
Tyle, stop.
Jest, stop! dziesięć siedemdziesiąt sześć!
Ty! Yes! Yes! Let's go! Kurwa, yes!
Mamy nowy rekord Guinnessa, pobity, Łukasz Tuszyński.
Jeszcze z nawrotką.
Ale musi mieć waginę. A ile był poprzedni rekord?
jedenaście siedemdziesiąt siedem, a teraz dziesięć siedemdziesiąt sześć.
Także widzowie, oficjalny rekordzista Łukasz, Łukasz!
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 Łukasz Tuszol Tuszyński!
Czego
dziesięć sekund siedemdziesiąt sześć setnych. Brawo, Łukasz. Dawid, możesz to pobić.
Chcesz kas?
Tak.
Kask nieśmiertelności.
Nie wyciągnie już łba.
Nie, wyciąg... Nie wyciągniemy go.
Dziadek, kur...
trzy, dwa, jeden, start!
O, tu stanąłem.
Jedziesz, jedziesz!
Stanąłem.
O Jezu!
Oj. <laughs> Oj. Oj. Cztery razy w miejscu.
O jest, stop, stop, ale ojej, tragedia.
Ile?
czternaście sekund szesnaście setnych. No możesz jeszcze jedno.
Klaudia, dzięki za sprezentowanie subskrypcji.
Dawid, dam ci podpowiedź. Zaciśnij sobie tu, jakbyś na koniu, wiesz.
No.
Jakbyś mu, jakbyś mu te z gnota.
No dobra, ale ja ważę sto dziesięć kilo, kurwa.
Pa, zaciśnij sobie tak i masz większy opór. Nie był opór powietrza.
Miała.
Wyglądać jakbyś ze Sławoszem k***a, w jednej rakiecie leciał.
trzy, dwa, jeden, start!
Jedziesz! Dawaj, przód, przód!
No teraz dobrze, pa.
Jedziesz! Jedziesz! Dawaj! I obrót! I lecisz! I lecisz!
Eee, tak się rodzą dzieci! Eee!
Ale tak się nie rodzą nowe rekordy, no dwanaście sekund, dwanaście sekund, jedna setka.
Ale blisko.
Ale to nieważne, Dawid,
Jeden.
Ale...
bo wszystko robimy razem. Także jeśli ja jestem rekordzistą,
Nie!
Tudzi!
to ty też. Tudzi! Subskrypcja.
Mamy jeszcze tak, panowie. Dwa z ping-pongiem, jeden mamy, że musicie rozwalić jak największą ilość orzechów łokciem.
Fajne.
Teraz z łokciami.
Co mi, jednego frajera mi dajesz?
No spróbuj na testa. No, zajebiście, zajebiście.
Wojtek Gola miał chyba większą głowę. O, tak lepiej.
O kur...
Spierają frajery.
Rekord Guinnessa to jest największa ilość przebitych orzechów
Konkurencja.
Ta G dwa, G dwa lepsza nazwa.
włoskich łokciem w trzydzieści sekund.
No.
I wynik to sto sześćdziesiąt dziewięć.
Niby jak to to rozsypał i tak robił, czy co?
Kurwa. Mutka, mutka!
Puść mi kurwa, jak jakiś techno mi za kurwa.
Już ci, już ci pokazuję.
No to jest niemożliwe ogólnie.
No dobra, robimy podobnie. A ma je poprzyklejane frajery na taśmie dwustronnej.
Możemy przykleić, mamy.
Mamy taśmę dwustronną?
Robimy dwa, robimy pasy.
To dawaj.
Bandura to dla ciebie, robimy pasy. Tu, na zakładkę.
A, no
Rozumiesz, kurwa? Na zakładkę, downie jebany.
tak chcesz.
Mówię przecież jak chcę. Kurde, teraz się pyta, o jeszcze raz. A teraz byś rozumiał? Kontrola jakości, kurwa.
Kto chce pierwszy, panowie?
Tusol.
Dawid, pierwszy jest.
Ja?
Jesteś młodszy, zaczynaj.
Trzy, dwa, jeden, start.
Eś. Ja. Raz, dwa. Jedziesz, kurwa, ból jest chwilowy, chwała wieczna, jedziesz! Trawże, kurwa.
O kurwa! Taśma produkcyjna poszła.
Jedziesz! Jedziesz!
Stop, stop!
Tuszol to se...
Ile? Ile?
Nie.
Tuszol tak zapierdolił, że całą rękę se rozjebał.
Poczekaj, poczekaj.
Sześć, dziewięć, no patrz.
Poharatane.
Gotowy?
Nie.
Tuszol tu się, tu się nie ten. Olowski, dzięki za trzy dziewięć.
Trzy, dwa, jeden, start!
Raz, dwa,
Krew, krew była normalnie na stole.
sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście.
Osiem.
Pa. Patrzcie to, jak ma ten.
Ale leciał.
No. Trzynaście. Patrz to, patrz to, patrz to. Patrz na orzecha. Tak, zajebałeś tym orzechem. Patrz, patrz, na wymiar, patrz.
No to ja wypierdolę.
No dobra. Jest dobrze. Koniec, kurwa, odcinka. Co? Co tu jest? Przycisk subskrypcja, subskrybuj.
Okej.
Co to kurwa jest? Co to kroił jakiś chory kurwa człowiek tego pomidora? Czy to wygląda kurwa jakbyś łokciem to kroił kurwa? I co, trzeba jedną kanapkę zrobić?
Tak, ten, który jest z przodu, daje ręce tak i ten, który jest z tyłu, jest ślepy i wsadza ręce między jego.
Aha, ja robię jego rękami.
Dok- o, dokładnie.
Ale się objadłem. Niom, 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 niom.
Słuchajcie, rekord to jest czterdzieści sekund i siedemnaście sekund.
Na jedną kanapkę? Że my to pobijemy w
No to panowie, no mam nadzieję. Dobra panowie, no to trzy, dwa, jeden, start!
Godzina druga, chleb, chleb, tak, tak. Do, no do i do środka, tak. Dwie kromki sobie wyciągnij, dobra, połóż jedną. Nóż masz obok siebie od razu, nóż masz, tak. Weź jedną kromkę i po lewej od razu masz tutaj tak, no. A co ty, kurwa, lewą ręką smarujesz?
Jestem leworęczny.
Okej, ładnie. O, ładnie, dobra, stop.
To wygląda jakbyś ty robił.
Dawaj. No i witam was serdecznie w mojej kuchni, dzisiaj będziemy sobie przyrządzać kanapki
Tylko masz krótkie...
No.
à la la Parisien, czyli klasyczny chleb tostowy prosto z Paryża.
Dalej, dalej!
Oczywiście na kanapkę kładziemy dwa plasterki szynki, do tego będzie serek, no i oczywiście pomidorek, który tutaj właśnie już przede mną leży. Taką gotową kanapkę łapiemy prawą oczywiście ręką i zamykamy i możemy sobie zjeść.
I teraz wam panowie tak, jakby nie twoje gadanie, pobilibyście rekord Guinnessa.
No. Ta.
czterdzieści dwie sekundy i dwadzieścia dwie setne.
A ile było?
A tam było czterdzieści sekund siedemnaście setnych.
O kurwa.
Ale jak mi chucha, k***a, się...
<laughs> To margarynę ci wciera.
Ej, te, ej, ej, te bardziej to jest s***ne, nie? To są p***a.
Ale tak...
Te bardziej jest takie s***ne na każdym odcinku.
Dobra, jesteście gotowi?
Ta.
Tak jest.
Dobra. trzy, dwa, jeden, start.
Dawaj chlebuś, no, jedziesz. Dwie klapszynki, no. Połóż sobie ładnie. A, tu już od razu z nożem.
O.
Dobrze. Tylko ładnie smaruj. Dawaj, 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 dawaj. Ładnie, ładnie, ładnie. O, grubo dałeś.
Bo ja lubię.
No, masz pod ręką. Tu, no, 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 no. Dajesz? Jeszcze musisz dołożyć ma margarynki, bo... O, jest. Dobra. Szyna, syr, pomidor, jedziesz i dawaj.
No i stop!
Mm, no.
Kurwa, jaki rekord, ale o ile pobity?
Pobiłem rekord Guinnessa.
O trzynaście sekund!
Pobiłem rekord Guinnessa.
Kurwa! Mówię ci, że mam lepszą orientację w terenie!
No bo, pa bo patrzyłeś, jak ja robię pierwszy.
Ale jak? dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt, nowy rekord Guinnessa, panowie!
Kurwa, dwa rekordy już pobite.
Dwa rekordy, no!
Damski i męski. Ale nawet jeszcze zdążył poprawić się margarynę.
No!
E, czekam na ten, na tytuł. I Łukasz też czeka.
Tak, poprosimy te.
<laughs> Drukuję was.
Bar.
Kolejny rekord Guinnessa, już wam mówię, co to jest. Do ostatnich dwóch challenge'ów potrzebna jest nam piłeczka do ping-ponga.
No tam się da, bo się rozkładamy, to będziemy rozkładać.
No.
I teraz robimy pierwszy, czyli najwięcej razy odbita piłeczka do ping-ponga z
Okej.
No.
buzi o ścianę i z powrotem.
Czyli z buzi, mam złapać.
Czyli masz piłkę w buzi i ryjem łapiesz.
I ryjem ją złapać.
W trzydzieści sekund ziomek zrobił to pięćdziesiąt jeden razy.
Ty...
Nie ma szans.
No jak kurwa, to tak...
No i już wam pokazuję.
Zasysają.
No i spróbujemy to pobić, no.
Dawaj na próbę, kurwa. A nie mamy równej ściany, to się będzie odbijać prawo, lewo.
Pierwszy...
Nie wiem, jak on to zrobił.
Bo się pomieszają. Byłoby jakbyśmy się lizali.
Ja bym zrobił, że wpierw pierwszy, później drugi. Czy... Ogólnie tak, rekord
Dlatego, kurwa.
Leci dobrze.
trzydzieści sekund, ziomek zrobił to pięćdziesiąt jeden raz.
Dobra, niech s***ala. Niech się za robotę normalnie weźmie, kurwa. Na etat niech pójdzie, a nie kurwa. No, te rekordy do dupy.
Wymyśla rekordy,
trzy, dwa, jeden, start!
Peaky Blinders.
kurwa. Tlenu brakuje, czy to to to
Ja próbuję ją zassać!
trzy, dwa,
Raz.
Ej, raz!
raz, jest raz!
Chłop raz zrobił.
trzydzieści sekund, brawo.
Jaki lamus.
Być może przyszły rekordzista. Tam, zobacz, jak ta piłka tam chodzi. <laughs>
Ale on musi ciumkać fujarę.
trzy, dwa, jeden, start!
Jedziesz, nic się nie dzieje, spokojnie, masz czas.
A? Jest potencjał tu.
On ma duży ryj, ja pier...
No.
No, prawie trzy, dawaj, dawaj. Zasysaj, zasysaj ją. Trzy go. E, ją. Trzy.
Och.
Cztery. Pięć. Sześć.
Weź.
Eee,
Oj!
To już tak
no tu ten gość
Kurwa!
typowo tak dla nas, jest rekordem.
jakby potrenował, to byłby potencjał.
Ale naprawdę niezły wynik, ty, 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 ty byś to mógł wymasterować.
No. Jakbym wymasterował, no.
No i dobra, panowie, no teraz moim zdaniem to jest najbardziej absurdalny rekord.
Dobra.
Nikt, jakby to zrozumiem, że za dzieci...
Zawody w wyciąganiu ch**a z wody.
Sorry.
Przepraszam was.
Chodźcie, zobaczcie na ten rekord.
W zasadzie.
Zajebiste to jest.
Kto to kurwa wymyśla?
To jest zajebiste.
Nie mam chyba pojęcia.
Ile? Ile?
Nie mamy tyle piłków.
Mamy.
Mamy.
A taty?
Zobacz, zobacz.
Ale wkurwiony, pa!
Michael P. Phelps po roku w Polsce.
Czy się kurwa oczy cieszą, czy co?
Przychodzi łysy do łysego! Ale słuchaj. Co?
Co tu masz? Subskrybuj. Wow. Napierdalajcie w przycisk subskrybuj te czerwone na dole.
Dobra panowie, w trzydzieści sekund ziomek szesnaście piłek złapał.
No. Założę ci piankę?
No.
Koronę ci zrobię. Białą koronę.
Dobra, tyle kurwa.
No nie, to musi się trzyma.
To musi być fest, opór.
To musi łapać piłki, kurwa.
No tyle, bo parkiet psujesz, no patrz co robisz. Pokaż. No debilu, kurwa!
Weź sobie najpierw trajektorię, tak wiesz, zobacz jak musi.
Sprawdź, no.
O, dobra.
O!
O! No dobra, no to jesteś gotowy?
Tak.
trzydzieści sekund, czas.
czterdzieści mówię.
trzydzieści. trzy, dwa, jeden, start.
Łap na potylicę, na potylicę teraz łap. Nie na czoło.
Dajcie mi piłki.
O!
Macie, że ktoś takie rekordy wymyśla?
Odbijają się od siebie. O!
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Siema, Szprajcik.
Ile masz?
Czekaj, no liczymy, liczymy. Komisja, komisja. sześć, siedem.
Sześć, siedem.
Eee, to dobrze.
siedem piłek.
Nałożysz mi taką koronę mi zrób.
No ja ci to dobrze zrobiłem.
Patrzcie, jak ja mu ładnie zrobiłem, a jak on mi.
Wyglądasz kurwa jak pan Torczyk. Tort.
Patrzcie.
Wyglądasz kurwa jakbyś na urodziny do kogoś jechał.
Wyglądasz jakby ci kurwa, jakby ktoś ci w
Patrzcie.
Daj mu jeszcze na czoło, bo on na czoło normalnie też może łapać.
Zajebiście, zajebiście. Ej, no nie, no zjebałeś całe, kurwa, miałeś całą konstrukcję zrobioną.
On co może to rozprowadzić
Morda, kurwa.
Zjebałeś, zjebałeś.
ogólnie na...
Miałeś gniazdo zrobione, że miałeś boki wyżej i w środku miałeś, kurwa, żeby ci wszystko wpadało.
No to a ja nie będę łapał do środka tylko.
Dobra.
Ile mam czasu?
trzydzieści sekund.
trzy, dwa, jeden, start!
Ej!
No mówię ci!
Ej! Oj. Cztery.
Pięć.
Sześć. Siedem.
Tuszol dobrze to rozkminił.
Osiem. O, siedem. Osiem. Dziewięć.
Dziewięć.
Dziesięć. Jedenaście.
Dobrze to jednak rozkminił.
Dwanaście.
I stop!
Trzynaście.
Trzynaście. Ej! Sześć, osiem, dziesięć, trzynaście.
trzynaście.
Trzynaście. A ile był rekord?
szesnaście.
O kurwa.
Ej!
szesnaście było rekord.
szesnaście był rekord.
Do ogarnięcia. Ja bym miał miskę z piłkami i mógłbym sobie tak pak, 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 pak.
Myślę, że z dwie próby i byś, i byś to miał.
No.
Jakby nie musiał wyciągać i tracić czasu na wyciąganie piłki, to by było realnie rzeczywiście do pobicia.
No.
Lekko.
No to nic, widzowie! W tym odcinku byłoby to na wszystko. Jeżeli wam spodobał się najnowszy kanał na YouTubie, czyli dwa G, subskrybujcie ten kanał, zostawcie łapkę w górę i napiszcie, co następnego chcielibyście w wykonaniu tego duetu. trzy, dwa, jeden, dwa G!
Nice. My nadal czekamy na bandurę w stroju liderki. No, to akurat prawda. To akurat prawda. No to taki szybki odcinek, to nie